Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkich Państwa na piątej gali ziemniaczanej. Serdecznie witam naszych gości w osobach Ska- pani skarbnik gminy Dębe Wielkie, pani Bożena Kot. Witam proboszcza parafii w Chrośli pod wezwaniem błogosławionego Honorata Koźmińskiego, księdza Bogusława Wnuka. Witam panią dyrektor Samorządowego Zespołu Administracyjnego Szkół, panią Halinę Drzazgę. Witam dyrektorów zaprzyjaźnionych szkół. Witam radnych gminy Dębe Wielkie. Przede wszystkim witam wszystkich rodziców, nauczycieli, uczniów. Witam mieszkańców wsi Ruda, Chrośla, a także okolicznych miejscowości. Witam wszystkich serdecznie, którzy zechcieli poświęcić swój wolny czas i zaszczycić nas i przyjść na piątą galę ziemniaczaną. Także wszystkich znajomych i nieznajomych serdecznie witam. Proszę Państwa, tak jak wspomniałam, jest to już piąta gala ziemniaczana i tu przed chwilą z paniami, a przepraszam bardzo, witam zespół Wrzosowianie serdecznie, serdecznie. Przepraszam. Właśnie przed chwilą rozmawiałyśmy tu z paniami, że piąta gala to jeszcze małe dziecko, dopiero jest przedszkolak. Natomiast jak będzie setna albo wcześniej pięćdziesiąta, to wtedy będzie okazja do większa jeszcze do świętowania. Ale proszę Państwa, taka jest dygresja, że gdyby nie rodzice, współorganizatorzy tej gali ziemniaczanej, nie byłoby, nie byłaby możliwość organizowania tej imprezy, tego festynu, bo to dzięki rodzicom, dzięki ich poświęceniu, dzięki integracji z uczniami, z nauczycielami, dzięki integracji z uczniami, nauczycielami, pracownikami mamy możliwość świętować i cieszyć się wspólnie. Także wielkie brawa należą się dla rodziców, dziadków, bo jest to społeczeństwo wielopokoleniowe i każdy ma swoją, włożył swoją cegiełkę, aby ta gala ziemniaczana trwała.
Bardzo dziękuję panom strażakom z Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy nie tylko użyczają nam placu przed strażą, ale również wspierają nas, użyczają mebli, którymi dysponujemy, dysponujemy, a także pomagają, wspierają nas we wszystkim. No i w każdym, w każdej chwili możemy na nich liczyć. Bardzo dziękuję paniom wrzosowiankom, czyli zespołowi Wrzosowianie, za to, że też integrują się z nami, że chętnie przychodzą, a uczniowie patrzą i mają dobry przykład, ponieważ wiele, wiele pań y, śpiewających w zespole jest y, babcią, czy kuzynką, czy znajomą i dzieci widzą. Panie stanowią bardzo dobry wzór, bardzo dobry przykład. Dzieci widzą, że można współpracować, razem się bawić, razem cieszyć, ale razem też i pracować. Serdeczne podziękowania składam dla pana Piotra Oleksińskiego. Pan Piotr, obie córy już, obie córy pana Piotra już są w gimnazjum i w szkole ponadgimnazjalnej, natomiast współpracuje z nami i użycza zawsze nam swojego pojazdu, bez którego byłoby trudno tutaj też zespołowi, nie miałby gdzie zespół stać. Proszę Państwa, każdy, kto włożył jakąś cegiełkę pracy w utworzenie tego zespołu, więc ja dzisiaj nisko kłaniam się każdemu i bardzo, bardzo dziękuję serdecznie. Będziemy świecić przykładem. My dorośli powinniśmy świecić przykładem dla naszych dzieci i uczniów. Ja mam, proszę Państwa, jeszcze dwa podziękowania, ponieważ jedna z klas y, skierowała się do y, pani Agaty Jackiewicz y, o produkty, o, po prostu o użyczenie produktów i chciałabym tutaj w tym miejscu podziękować, że klasa pierwsza dostała te produkty od pani Jackiewicz ze, z jej sklepu. Dlatego bardzo poproszę o brawa dla tej pani. Czy ktoś jest od państwa Jackiewiczów? Drugie podziękowanie, proszę Państwa, to jest takie podziękowanie zaległe. Ja mówiłam na początku roku, ale nie wszyscy byli, poza tym zainteresowanej osoby nie było. A to podziękowanie jest dla pana Jarosława Siporskiego i na rozpoczęciu roku szkolnego ja mówiłam, że pan Siporski wywiózł z takiego tłucznia naszą drogę od bramy wjazdowej, tej tylnej bramy do kotłowni. Tam catering nie mógł przyjeżdżać, ponieważ tak było mokro. Myślę, że koszt dwóch czy dwóch i pół wywrotki tego tłucznia plus wyrównanie jest to znaczny koszt. Dlatego też dla pana Siporskiego składam serdeczne podziękowania i to było oczywiście wszystko gratis, bezpłatnie na rzecz szkoły. Bardzo dziękuję panie Jarosławie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. Szanowni Państwo, tak jak wspomniałam, każdy gest dobrej woli, każda cegiełka, którą możemy dołożyć, jest warta, bo my to doceniamy, a wszystko, co robimy, proszę Państwa, robimy to dla dobra dzieci i uczniów. Ja jeszcze chciałabym przywitać gościa, eh, pana Siwika, eh, pana Mirosława Siwika, przewodniczącego Rady Gminy. Zapraszam tutaj, wielkie brawa, zapraszam. Tak kogo zobaczę, to zapraszam. Szanowni Państwo, dzisiejszy, dzisiejszą galę poprowadzi pani Elżbieta Glinka, natomiast przegrywał będzie Państwu do tańca. Myślę, że skorzystacie z tej oferty. Zespół Korrekt. Brawa dla zespołu. Chociaż za ten mikrofon to chyba się nie należą. Szanowni Państwo, jeszcze mam jedną taką uwagę. Na plakacie była informacja o Białej Niedzieli. Ja najmocniej przepraszam, nie udało się zorganizować. Natomiast obiecuję dla mieszkańców okolicznych miejscowości, nie tylko rodziców, dziadków naszych dzieci, w październiku będzie zorganizowana Biała Niedziela albo Biała Sobota. We współpracy z Nadświdrzańskim Kołem i z panem Adamem Grabikiem będą lekarze, przyjadą do naszej szkoły i będzie można przyjść, przebadać się. Czy to w sobotę, czy w niedzielę, jeszcze nie wiemy, tak jak lekarze zdecydują. Natomiast na pewno będzie to w październiku, będą ogłoszenia i wtedy zapraszam wszystkich Państwa. Będzie kardiolog, stomatolog, kilku lekarzy. W tej chwili trudno jest mi powiedzieć, jakiej specjalności, natomiast będzie na pewno kilku lekarzy. W naszej szkole będzie się to odbywało, także zapraszam nie tylko dzieci, ale również dorosłych. Można z porady wtedy skorzystać. Kiedy konkretnie, to jeszcze nie wiemy. Ustalimy z panem prezesem Nadświdrzańskiego Koła Łowieckiego i wtedy poinformujemy Państwa. I jeszcze jedno takie ogłoszenie, proszę Państwa, ponieważ e, zapraszam wszystkich na wszystkie stoiska, do kawiarenki, ale szczególnie przy kawiarence, proszę Państwa, e, są lawendy wyhodowane przez jedną z naszych pracownic, panią Zofię Lipiak. Natomiast w koszyczku są e, takie woreczki z lawendą. Lawenda to jest ekologiczna, wyhodowana w naszym ogródku przed szkołą. Są to kwiaty ususzone lawendy, także można zakupić, a każdy grosik będzie dla szkoły. Jest to ekologiczne, zapraszam, proszę zobaczyć. Ja dziękuję Państwu, życzę wszystkim udanej zabawy, Do wie- samego wieczora. Natomiast e, zapraszam na stoiska, bo są takie pyszności, że proszę Państwa, muszę się przyznać z grzechu łakomstwa. Cały rok myślę o tych pysznościach, to już panie tu niektóre wiedzą, że jestem takim łasuchem i później przez cały rok znowu myślę, kiedy to będą następne. Także zapraszam na wszystkie stoiska, bo co stoisko to jest bogatsze. Na przyszły rok może będzie ciut inaczej, może będzie sponsor, ale nie chcemy zapeszać, więc może, może będzie jeszcze inaczej, mniej, mniej mamy się napracują. Bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam wszystkich do oglądania występów dzieci. Później będą panie wrzosowianki występowały, konkursy będą. Także zapraszam do udziału w konkursach, nie muszą tylko dzieci, dorośli też mogą brać udział w konkursach. Dziękuję za uwagę.
I do słoika włóż, i do słoika włóż kilka ogórków, koper, czosnek i wodą zalej je, i wodą zalej je. Dosyp też soli, zakręć i już. Gdy na ogórki kiszone masz chęć, zabierz się prędko do roboty. Wyparz słoiki, umyj ogórki i do kiszenia przygotuj się. I do słoika włóż, i do słoika włóż kilka ogórków, koper, czosnek i wodą zalej je.
Spójrzcie na Jasia, co za chudzina, słaby, mizerny, ponura mina, a inni chłopcy silni jak słonie, każdy gra w piłkę lepiej niż Bonie. Dlaczego Jasio wciąż mizernieje? Bo to kutasek witamin nie je. Witaminki, witaminki, dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, podjadamy witaminki, witaminki, witaminki. Dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, podjadamy witaminki. Wiśnie i śliwki, ruda marchewka, gruszka i gruszka i galaretka, kwaśne porzeczki, słodkie maliny, to wszystko właśnie są witaminy.
Gdy ogórek wesoło śmieje się, a pomidor wciąż na mnie patrzy tak, to do głowy przychodzi jedna myśl, że sałatkę zrobić chcę. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna, tak smaczna jest i zdrowa. A jeśli kolego o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna, tak smaczna jest i zdrowa. A jeśli kolego o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. I cebuli troszeczkę jeszcze dam, choć zgryźliwie, zgryźliwie szczypie to. No bo o tym to chyba każdy wie, że cebule zdrowe są. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna, tak smaczna jest i zdrowa. A jeśli kolego o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Sałatka, sałatka jarzynowa.
Uwaga wszyscy fani! Marzymy i po chwili marzenia nas przenoszą do słonecznej Brazylii. W Rio de Janeiro przez cudne dni i noce tańczą dzieci, dorośli, zwierzęta i owoce. Owoce mango chcą tańczyć tango, awokado wprost przepada za lambadą. Znam marakuję, która rapuje, i banana, który tańczy wciąż kankana. O, o, mniam, mniam, mniam. Mm. O.
To twoi przyjaciele też. Zdrowie najważniejszym dobrem jest. Trzeba o nie bardzo dbać. Owoce, Warzywa codziennie jedz, by się silnym, zdrowym stać. Zdrowie najważniejszym dobrem jest, trzeba o nie bardzo dbać.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na niebo. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na niebo.
Tam, gdzie mienia kręta płynie, kwitną wrzosy na dolinie, chodzą po nich wrzosowianki, czarodziejki prosto z bajki. Chodzą po nich wrzosowianki, czarodziejki prosto z bajki. Czarodziejki, czarodziejki, coś z niczego wyczarują, pieką, smażą i gotują, też na scenie występują. Pieką, smażą i gotują, też na scenie występują. Pomidory, żółty serek, cebuleczka, pieczareczki, wszystko razem wymieszane tworzy smakowite danie. Wszystko razem wymieszane tworzy smakowite danie. Zbliża się jesień ponura, żółknieją sady i drzewa. Po nocach wyje wichura, w dzień żaden ptaszek nie śpiewa. Po nocach wyje wichura, w dzień żaden ptaszek nie śpiewa. Kraj cały wkoło szarzeje, cichnie, usypia powoli. Rolnik ostatki już sieje, zbiera ziemniaków już plony. Rolnik ostatki już sieje, zbiera ziemniaków już plony.
Czarną chmurą ukryte, słońce nie grzeje, nie świeci, ptactwo przez jesień wyzbyte, z boleścią siną dal leci. Ptactwo przez jesień wyzbyte, z boleścią siną dal leci. Gdy żal się rodzi u człeka, tęsknota w duszy się budzi, że czas tak prędko ucieka, a nikt nie wstrzyma go z ludzi. Że czas tak prędko ucieka, a nikt nie wstrzyma go z ludzi. A gdy wichura szaleje, bur jęczy jak człowiek wzdycha, gdy śroni niby łzy leje, a świat spokojnie usypia. Gdy śroni niby łzy leje, a świat spokojnie usypia.
Szanowni Państwo, jak to urodziny, nie może się obejść bez tortu.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.